Cześć, Jacek Suchanowski oraz Dariusz, czyli kanał medpub z tej strony. Witajcie w kolejnym odcinku. W tym tygodniu cały tydzień poświęcimy na przodopochylenie miednicy. Kontynuujemy serię filmików a propos perfekcyjnej postawy. Dzisiaj powiemy sobie o tym, co robić, a czego nie robić, kiedy mamy przodopochylenie miednicy. Zapraszamy. Przodopochylenie miednicy, bardzo częsta przypadłość, bardzo prosta do wytłumaczenia i bardzo prosta do zrozumienia, tak mi się wydaje, ponieważ sama nazwa wskazuje. Przodopochylenie miednicy, czyli miednica pochyla się do przodu. To jakby na Dariuszku tutaj to pokazać. Jeżeli mamy miednicę w taki sposób, ona się lekko przechyla ku dołowi, nasz kręgosłup lędźwiowy musi też skompensować to i bardziej się zaokrągla. To przodopochylenie pokażę Wam właśnie teraz. To, co zobaczyliście, czyli to przodopochylenie miednicy, przede wszystkim tworzy się wtedy, kiedy są pewne dysbalanse mięśniowe, o których będziemy mówić. No, główną przyczyną i zmorą jest po prostu siedzenie i praca biurowa, wzmacnianie pewnych partii, rozleniwianie innych. Numer jeden. Czego nie robić przy przodopochyleniu miednicy? Najczęstszym błędem, który ja zauważam, jest rozciąganie naszych mięśni kulszowo-goleniowych. Chyba najczęstszy błąd, ludzie uważają, że mają przykurcze, no to muszę rozciągnąć, wtedy będzie lepiej dla mojej miednicy, dla mojego kręgosłupa lędźwiowego, nie będę miał bóli, nie będę miał um, tego dysbalansu. Um, jest to błąd, już mówię dlaczego. Bardzo łatwo to wytłumaczyć. Jeżeli mamy przodopochylenie miednicy, tak jak widzieliście na tym filmiku, jak można sobie wyobrazić na Dariuszku, czyli jeżeli nam ta miednica spada troszkę w dół, no to wszystko, co mamy z przodu, wszystkie zginacze stawu biodrowego są wzmocnione, a z tyłu pośladki kulszowo-goleniowe są słabe. One są osłabione, tak, czyli puściły. Jeżeli one byłyby silne, no to, to, to miednicę ściągnęłyby w dół. Bardzo prosta rzecz. Czyli to jest kwestia dysbalansu mięśniowego. Oczywiście, jeżeli tu te mięśnie są wydłużone, one mogą sprawiać wrażenie no, przykurczonych, prawda? No bo jakbyśmy, jakbym mnie dotknął, to powiedział, ale napięty jest ten mięsień. Tylko że to napięcie można być w związku z tym, że właśnie jest ten mięsień wydłużony, więc to jest pierwsze, czego nie powinniśmy robić, pierwszy główny błąd, czyli raczej staramy się wzmocnić mięśnie kulszowo-goleniowe. Oczywiście tym samym możemy dbać o ich gibkość, ale raczej skupić się na ich wzmacnianiu.
Dwójeczka, czyli co robić przy przodopochyleniu miednicy? Jeżeli wiemy, że tych dwugłowych nie wzmacniamy, już wiemy, że nie rozciągamy, tylko je wzmacniamy, to jest jedno. Zrozumieliśmy, w jaki sposób ta miednica się ustawia. Wiemy, co jest rozciągnięte, co jest przykurczone, więc co robić powinno być logiczne. Nie powiedzieliśmy jeszcze o brzuchu, czyli jeżeli ten, ta miednica jest w przodopochyleniu, to te mięśnie brzucha, przepraszam, troszkę też się rozciągają. Czyli te mięśnie też trzeba wzmocnić. Głównie powinniśmy się skupić właśnie nad mięśniami pośladkowymi. To wzmacniamy i to jest właśnie porada numer dwa i to, co robić. Głównie dbamy nad pośladkami i nad brzuchem. Wzmacnianie brzucha to jest często pytanie, które zadają mi pacjenci. No okej, jak wzmacniać brzuch przy przodopochyleniu miednicy? Wiemy, że zginacze są tutaj e, nadmierne, napięte, zbyt silne. No to w jaki sposób mam robić brzuszki, jak zawsze zginam nogi i znowu będę wzmacniał te mięśnie? To już sobie pokażemy przy okazji ćwiczeń. Jest na to sposób, od razu mówię, ale o to będę tłumaczył. E, więc przodopochylenie miednicy w wielkim skrócie rozleniwia czy rozciąga główne grupy mięśniowe, które trzymają naszą pozycję stojącą poprawną i na nich powinniśmy się skupić, czyli wzmacniać brzuch i wzmacniać pośladki. Oczywiście wszystko też pokażemy w praktyce. I numer trzy. Wiemy już, nie rozciągamy dwójek, wzmacniamy pośladki i brzuch. I numer trzy to będzie rozciąganie zginaczy biodra. No chyba jest to bardzo logiczne. E, oczywiście to rozciągnięcie będziemy też uzyskiwać poprzez wzmacnianie pośladków, oczywiście, bo to są mięśnie, znaczy grupy mięśniowe o przeciwstawnych funkcjach, ale też trzeba się skupić na tym, żeby to rozciągnąć. Czyli wiadomo, że one są bardzo przykurczone w związku z naszym trybem życia, siedzimy w pracy biurowej, jeździmy w samochodzie, więc bardzo to się przykurcza. Ehm, więc tu trzeba się skupić jeszcze nad rozciąganiu tej, tej grupy. Z, jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym powiedzieć przy tym przodopochyleniu, to, to jest to, że ludzie bardzo często też skupiają się na tym, żeby rozciągać mięśnie przykręgosłupowe, no bo tworzy się ta hiperlordoza, mamy te mięśnie przykurczone, każdy chce je rozciągnąć, no bo chce na to wpłynąć, żeby nie było bólu, bądź poprawić właśnie tą sylwetkę. Te mięśnie są przykurczone z jednej głównej przyczyny i tu znowu wracamy do pośladków. Ponieważ jeżeli trenujemy pośladki, jeżeli trenujecie pośladki, to wiecie, jak ćwiczycie, prostujecie biodro, to tworzy się też lordoza, prawda? Czyli pośladki też uczestniczą w tym, żeby tworzyć lordozę lędźwiową. Więc jeżeli te pośladki są wyciszone, są słabe, rozciągnięte, wydłużone, no to mięśnie przykręgosłupowe mówią zaraz, zaraz, ale ja też potrafię tworzyć tą, tą lordozę. Więc spinają się, tworzą troszkę inną lordozę, troszkę krótszą i, i głęboką, niż które stworzyłyby pośladki, ale dlatego główną, główną przyczyną tego, że one są spięte, jest właśnie to, że pośladki nie pomagają, więc rozciąganie rozciąganiem, ale klucz to jest wzmocnić nasze pośladki. Podsumowując, wzmacniamy kulszowo-goloniowe i pośladki, wzmacniamy brzuch, rozciągamy zginacze. To były te trzy porady bardzo proste a propos przodopochylenia miednicy. Oczywiście praktykę znajdziecie również na naszym kanale. Będą filmiki a propos ćwiczeń rozciągających i ćwiczeń wzmacniających. Wytłumaczę też to, co mówiłem w tym filmiku, czyli w jaki sposób wzmacniać brzuch, żeby też nie napinać bardziej zginaczy biodra. Cóż, mam nadzieję, że ten filmik był pomocny. Już niedługo kontynuujemy ten temat, więc śledźcie nas na bieżąco. Jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście, to do tego zapraszamy. My za dzisiaj bardzo dziękujemy. Oczywiście na boku tu wrzucimy kolejne filmiki z playlisty perfekcyjnej postawy. Dziękujemy i do zobaczenia.